Siema, z tej strony Koksiu. Dzisiaj gramy w Brawl Stars i dzisiaj robimy opening Megaboxa. Więc jeżeli odcinek Wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Więc zagram, myślę, jedną gierkę i otwieramy Megaboxa, bo wbiłem go gdzieś tak o piątej rano, ponieważ nie spałem długo. Jeżeli byście słyszeli jakieś śmiechy, krzychy, krzyki, no to moje rodzeństwo. Proszę, wybaczcie za to. Ale wiecie, dobra, zagramy jedną, dwie gierki. O Jezu. O Jezu, ile power cube cubesów. No. Tak, zgarnęłem trzy. Elko. No i widzicie, to jest piękna gra Rosą. Dobra, hmm, się zaczaimy, zaczaimy się. Ej, bo chodź no. No tak, ty. No chodź. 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 Elko, menalko. Oj, oj. Przepraszam, nie, nie bijcie mnie. Jestem biedną Rosą, no i jadę dam. Kurde. Było tak dobrze. I no. Chwila. Musimy zrobić chwilę cięcia. Halo, coś się stało. Dobra. Dobra, jestem po krótkiej chwili. I teraz otwieramy mega boksa. Czy coś dropnie, czy coś dropnie? Fuck, nic nie dropnie. Pięć przedmiotów, no więc mega box słaby, ale oj, przepraszam za to, ale hmm. Chociaż gemy dropły. No i tikety, więc hmm. Upgrade'nę sobie Piperkę. I no, niedługo zrobię odcinek, jak wbijam Piper sześćset plus. I zagram jeszcze jedną gierkę. Odcinek taki króciutki. Będzie ostatnia gra. O, o, mój braciszek powiedział o, o. Dzisiaj też mi się siostrzyczka urodzi. Więc myślę, że odcinek się dla Was spodoba. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Zostaw mnie Crow, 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 Crow. O Jezu, i mnie Crow zabi. Hmm. Easy przegranko. Easy przegranko. Więc to będzie krótki odcinek, więc możemy się żegnać. Do zobaczenia. Cześć!